Let me be your wings when you're flying high. I'm gonna raise you up till you touch the sky. I can't you when you fall and you're falling free. Let me be your gravity.
Hej, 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 witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku z Portala Dwójki. Ze mną jest Ania.
Hello!
Jej, i te gesty, ja się boję. Tam jest nasze pierwsze wyzwanie tak naprawdę.
Jeszcze ci przybiję piątkę.
Piąteczka. Ale to fajnie wygląda z perspektywy, jak ty to robisz.
<laughs> Na dobry początek.
Inaczej niż jak sama wywołujesz akcję.
No.
To co, idziemy?
Tak, let's go do budowania zespołu. Będziemy najsuper. Teraz trzeba to przesunąć na sam początek. Bo to jest sześć jakby poziomów w jednym rozdziale. O.
Okej. I co, i teraz do swojego koloru?
I let's go. Tak.
A jak ja wejdę do twojego?
No bo to nie zadziała, ale no już teraz... O, możesz spróbować, jak chcesz.
Już nie chcę. <laughs>
To nie! O.
Ja tak chciałam tam z tobą w jednej windzie, a tu dupa.
No, jestem za gruba. Wybacz.
O Jezu.
Hello again.
Hello again.
This testing course was originally created for humans.
Jej!
It emphasizes teamwork.
Aha, o ludziach.
Unlike us, humans need to be taught teamwork.
Co masz? Idziesz?
Tak, idę. Tylko <laughs> czekałam właśnie.
Co ta tablica pokazuje w ogóle? Aha.
Tutaj jakie niebezpieczeństwa mogą na nas czekać, czy jakieś inne dziwne rzeczy.
Czyli żadne.
Dobra.
Otwarło mi się tam przed nami.
Czekaj. No wiem, a to? To otwiera drugie.
Musisz iść tam chyba.
Na pewno jakiś portal trzeba będzie <laughs> rzucić. Zaraz zobaczę. O, tab mamy podgląd partnera. Co ty widzisz?
Gdzie? Tam.
Pod tabem.
Aha!
Teraz możesz przejść.
Nie wiem, w czym mi to ma pomóc, ale... Czekaj, a jakbym tędy przyszła? O.
No bo to możesz. <laughs>
Czyli przyszłam tu, a nie wiem, co nam to da. Stój tam.
Nie, po prostu portale daliśmy tu, tylko się zastanawiam jeszcze.
Aha. Okej.
Czekaj, bo o...
<laughs> Bo to nas nie ratuje. A jakby dać...
No wiem.
Czekaj.
<laughs> Musimy jakoś dojść. O, teraz!
Orange receives 5 science collaboration points.
Tylko musisz tu wrócić.
Dać tam swój portal i potem tam z drugiej strony.
Tak, mój portal tutaj rzucić.
Czerwony, nie?
No, obojętne w sumie.
Aha, można przechodzić.
Tylko potem pamiętaj, że masz ten drugi rzucić.
Już.
O, i teraz ja przejdę sobie tu i możemy iść dalej.
Jej! Albo i nie.
Jej!
O, udało nam się.
Excellent. Although great science is always the
Tak.
Boże, jestem z siebie dumna.
result of collaboration, keep in mind that, like Albert Einstein and his cousin Terry, history will only remember one of you.
Jej.
Ale jak wiesz co, ja powiem ci tak, mam takiego mindfucka, bo nie znam mechaniki tej gry jeszcze, nie?
Mhm. No.
Że przeraża mnie pierwszy poziom, nie chcę myśleć o piątym. <laughs>
<laughs> Spoko, damy radę jakoś.
You know, in some human sports, the winner is the one who scores the fewest possible points.
Aha, i tu kostka jest do wzięcia.
I just thought you might find that interesting.
Wygrywa ten, kto zdobędzie jak najmniej punktów.
Most winners do.
Aha. Dobra, kostki i te sprawy.
Tu jest do portala.
O! Czekaj, to...
Blue receives 5 science collaboration points.
Czekaj, a tam rzucić?
Okej.
Czekaj. O, tak.
Mhm. No na pewno jedna osoba tam przejdzie, ja ci muszę wcisnąć przycisk i przejdziesz dalej. I co tam jest?
Na pewno jest miejsce na portal. Jedno.
To byś musiała rzucić żółty. Okej, czekaj.
No czekam. O.
Tadam. <laughs>
Pięknie. Tu jest dużo miejsca na portale.
Uuu.
Tu jest X i kółko.
O, pamiętam to. O, matko. <laughs> Czekaj. Co to?
Przełącznik aktywny.
Tak, musimy wcisnąć wszystkie przyciski, bo one są na czas.
Aha.
I się otworzy chyba na kulkę. To ty sobie rzuć z tamtej strony, ja sobie rzucę z tej strony.
No, już?
Dobra, to wciskamy. Dobra, kulka jest.
O.
Jest taka okrągła.
<laughs> Ale fajna.
Very good. You've really come together as a team, thanks to the one of you who appears to be doing all of the work.
A.
Ui.
<laughs> Cały czas nam dogadują.
A i tam taki szczegół.
Ale to typowa GLaDOS. Ona jest fajna. <laughs> Musisz kiedyś zagrać w Portal 1.
Koniecznie.
A Peabody się nazywa.
Peabody. O, ale mam nóżki.
No, ty się nazywasz Peabody, a ja Atlas. Jestem mężczyzną. Dziwnie się z tym czuję.
These tests are potentially lethal when communication, teamwork, and mutual respect are not employed at all times.
No, ja jestem Peabody. Też nie wyglądam zbyt kobieco z takim jajogłowiem nad tym.
O nie, to są wieżyczki.
Naturally, this will pose an Interesting challenge for one of you, given the
A będą nas strzelać, rozumiem.
No.
other's performance so far.
A możemy je zniszczyć, czy nie?
A nie, albo wieżyczki, albo laser w sumie. Nie wiem.
No tu jest laser, tak jakby.
Tak, to jest kulka, znaczy sześcian, <laughs> który służy
<laughs> Kulka znaczy sześcian. Taki tam szczegół.
do odbijania tego laseru.
Ej, to ja se stąd idę.
<laughs> Czekaj, czekaj.
Ała!
Nie patrz tam. Pokaż się, nie chcę ci zrobić krzywdy.
Ej, poskaczemy jak w gumę, ej. <laughs> Czekaj.
Au, sama się przypiekłam. Dobra, w każdym razie jeden portal tu, drugi tu.
A drugi tam chyba. I tu, i tam?
Mhm, chyba tak.
A nie mogłaś zrobić jednego tu i drugiego tam na wylot? Tu? Po co aż cztery?
Nie, bo to nie zadziała. Bo jak masz włączony ten portal z... To też? Czekaj. Ale nie wydaje mi się.
Teoretycznie powinno.
Nie, bo musi przejść przez ten. Jak nie przejdzie przez ten, to nie zadziała. Możesz spróbować, ale... No. Musi przejść przez ten, a przez ten nie przechodzi. Jak jest w ten sposób.
To czekaj.
<laughs> Nierówno zrobiłaś na środek.
Ojej.
<laughs>
A ty dupa, musimy, przecież ty musisz zrobić wylot z tamtej strony.
No. <laughs> Mówiłam, że coś przekombinowałaś, kurde. <laughs> No, teraz działa.
Ślicznie.
<laughs>
Skaner.
Tak. Czy obie tu jesteśmy?
Tu jest jakiś przycisk.
Uuu, tu są wieżyczki. Niedobrze, niedobrze.
Aha.
Po drugiej stronie.
Tu nam spadła kostka.
No, musimy jakoś ten wow, ała. Ała! Dobra, na pewno jeden tutaj.
No.
Musimy ten laser doprowadzić tam, żeby przechodził przez to.
Aha.
I tak, żeby wieżyczki nas nie zabiły. Dobrze by było się pozbyć tych wieżyczek, ale...
A jak? Laserem?
Tu są jeszcze jedne. Albo laserem je rozwalić,
No.
albo jakoś zrzucić.
Au, to był głupi pomysł.
No.
<laughs>
Mówię to ten. A ten laser przechodzi przez to szkło jakoś?
Tak.
Przechodzi. Dobra. To klikniemy tu.
To co ja teraz tu?
I teraz musisz tu i tu. Na górze. Dobra. To zadziałało, tylko...
Teraz mamy nie dać się zabić.
Au! To trzeba było, kurczę, jak się pozbyć tych wieżyczek?
A mogę zrzucić jeszcze jedną kostkę?
Ona się zdematerializuje.
Aha, gdzie ta sama?
<laughs> Chyba, żeby trzeba było...
Sorry.
Ała. Jakoś poruszać tą kostką.
Żeby co?
Żeby trafić w te wieżyczki.
Chyba że ja tu... A jakbyś odstanęła tak, żeby ten laser poszedł w lewo. A ja otworzę.
O, właśnie. O.
What are you doing? You monster. They're one of us.
Jej! Wieżyczki wybuchają.
I'm kidding.
To było genialne.
Destroying them is part of the test. They are no more important to you than you are to me.
Dobra, teraz możemy przejść. No, posunęłaś.
Aha. <laughs>
Posunęłaś kostkę. Teraz przeskocz nad tym. Jej, zabieram wieżyczkę ze sobą.
Będziesz miała nowego pluszaka.
It would compromise the test to divulge individual scores.
Tak. O nie! Zabrali mi.
However, I can tell you that at
O.
Co za chamstwo.
least one of you is doing very, very well.
Wieżyczka, auć, auć, widzisz?
Please continue into the next test chamber.
To była trzecia chyba, nie?
Chyba.
Lokacja.
Jakoś tak. Jesteś taka delikatna, jak sarenka biegniesz po tej,
No.
I don't know what you think you are doing, but I don't like it.
a ja tak ciężko.
I want you to stop.
Aha, mamy nowy gest.
Tak, gramy w papier, kamień, nożyce.
The two of you have forged an excellent partnership, with one of you handling the cerebral
He?
Co ty chcesz mi robić?
challenges, and the other ready to ponderously waddle into action should the test suddenly become an eating contest.
Czekaj, nie to, zawsze mi się myli. O, ja się będę śmiała.
Ja nie wiem, co to jest. Czekaj, a jak się... Czekaj.
Może przybliż się do mnie, no. A, bawisz się moją kulką.
To źle brzmi. <laughs>
<laughs> Ale cię kopnęłam. <laughs>
O Boże, jakie słodkie.
A, co tu jeszcze mam? Co to jest? O matko.
Jaka joga.
Jakie popisy. Dobra, co my tu mamy? O, tu jakieś kolce będą na nas spadać chyba, czy coś.
Mhm, albo jakaś taka jakby ścianka się przyciskała, nie?
No i laser.
Od góry. Tu jest wyjście.
A, to jest fajne.
No, świetne.
Musimy zdobyć kulkę. Czekaj.
Kostkę.
Znaczy kostkę. Co jest z tymi kulkami?
Dobra, rzuciłaś... Aha.
No. <laughs> Jestem w środku.
Sorry.
Musisz mnie teraz nie zmiażdżyć. Czekaj.
Idziesz dalej.
A gdzie jest ta kostka?
Nie, <laughs> do tyłu musiałabyś się... W twoje prawo. No, czekaj.
A to nie, czekaj, musiałam tam być chyba.
No. Nie, to nie zadziała.
Aha. No dobra, to nie, to idę dalej. To jest na portal.
No, to musisz zrobić portal. Ale do czego?
To jest portal do wyjścia. A jak obniżysz to jeszcze? To coś doda?
Czekaj, a ten drugi?
Nie! Podnieś to do góry.
Przecież to działa w dwie strony. O nie. Widzisz?
Podnieś. No, podnieś to do góry. Okej, tylko mnie nie zmieszcz.
Co ci to dało?
Nie wiem, no nie wiem, gdzie jest ta kostka, to ty mi musisz mówić.
Nad tobą teraz. Tak jakby dwie kostki do góry.
Czekaj, bo mnie zmiażdżysz.
Nie, nie bój się. Tak jak stałaś tam na dole, przejdź przez ten portal z powrotem. No.
No.
Odwróć się w swoje prawo i tam tak jakby nad portalem jest, wiesz? O jedną kostkę do góry.
Aha. Musisz jakoś spróbować mnie poprowadzić, no. <laughs>
Cofnij się przez portal. Czekaj teraz. To musimy zrobić tak, żebyś stanęła nie w tą stronę.
W dół daj może.
Poczekaj, poczekaj. O, nie, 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 nie. Bo ty musisz zejść na dół z powrotem. To było dobre. Zejdź.
Mhm.
O.
Au!
Orange just taught Blue a valuable lesson in trust.
Dzięki.
For that, Orange receives 17 science collaboration points.
Pomarańczowy właśnie udzielił niebieskiemu cennej lekcji zaufania. I dostajesz 17 punktów za to. Dzięki. Teraz ty idziesz tam.
<clears throat> <laughs> Musisz mnie doprowadzić tak, żebym stanęła tutaj, tu, wiesz? Tu, o, czekaj, jak to było.
No.
I wtedy to opuścić w dół, czyli tym.
No, spoko. Dobra, to zrób sobie portal tu i tu.
Dobrze, nie, dobrze, dobra, stój.
No.
No. Nie, to był głupi pomysł. To mi... Nie, stój. Dobra. Okej. Nie wiem, co mi to ma dać, ale sobie zrobię ten portal tu.
Też nie wiem. Jeszcze. No ale to nawet jak się...
Teraz to w dół. Świetnie.
<laughs> Masz kostkę. Teraz musisz z nią wrócić w jednym kawałku.
No. Aha.
A ten portal to zniknął, tak?
A, brawo ja. <clears throat>
No.
No to se poradzimy inaczej. Czekaj, bo tu mogę też portal postawić.
No możesz.
A gdybym ja zrobiła...
Tylko byś musiała go mieć tam, no.
Czekaj. Czekaj, stój. A nie.
Bo ja ci go nie mogę tam wrzucić, chyba że... Nie, czekaj, nie. Nie, ja ci nie mogę nic zrobić, no.
Wprowadź mnie na górę z powrotem.
No, staram się, tylko to nie jest takie proste.
Czekaj, poczekaj. Podnieś ten klocek do góry. Jeszcze raz. Jeszcze.
O! No to tu mogłaś rzucić.
I teraz tu.
Tu mogłaś rzucić ten żółty.
No, mogłam.
O. Wejdź tam, dobra.
Boże, ja pierdzielę, jaki mindfuck z tym. Jeszcze wchodzisz w podłogę, wychodzisz ze ściany.
No.
Blue just taught Orange a valuable lesson in trust. For that, Blue receives 14 science collaboration points.
Przesunęłam się kawałek za daleko. Nie, no świetnie nam idzie.
Ale wiesz, a nie.
Lekcje zaufania.
Nie, nie zostały moje te. Dobra, ty teraz śmigasz.
No nie. Ja ci nie ufam.
Gdzie ta kostka została? Bo ja jej nie widzę.
Ja też nie. Z tej perspektywy tym bardziej.
Centralnie nie mam pojęcia, w którym ona jest miejscu, bo ona gdzieś się wytoczyła.
Może ona się no zniszczyła i pojawiła na nowo.
Nie ma jej tam.
Nie?
Nie. To spoko, to teraz...
To ona chyba jest na dole gdzieś tam. Nie wiem.
Nie, nie, nie.
Zjedziemy, zobaczymy. Czekaj. No. Tu jest. Czekaj, to...
No to weź ją.
Ale jak mam...
Przejdziesz przez ten portal, który zrobiłaś.
Nie przejdę. On jest u góry.
Aha, a musisz mieć na dole. To stój, stój. Czekaj.
Czekaj, muszę przejść tutaj.
Czekaj, ja podniosę ten portal. Czekaj. O nie, nie tak.
Nie, dobra, musisz wrócić z powrotem.
Nie, ja tam musiałabym rzucić ten niebieski, ciemny. No, puść mnie do końca ściany.
No.
O, dziękuję, nie rozwal mnie.
Proszę.
O, jestem.
Pięknie.
<laughs> O matko.
Metodą prób i błędów.
Dobra, teraz znowu. Aha.
Na górze chyba. Tu.
A, no tak, faktycznie.
While it may appear that I am only tracking your accomplishments using
Ui.
Jej.
science collaboration points, the truth is every aspect of your performance will be reflected in your final score. For instance, Blue, you just lost 2 opportunity advisement points.
Straciłam punkty. To nie fair.
O, przepraszam.
Jestem poszkodowana.
No.
O, jakiś inny ekran ładowania. <laughs>
A już mam chyba trzeci rodzaj teraz.
To reiterate, this is not a competition.
O, piąta plansza.
Still, if it were, Orange would be winning.
I znowu będziemy sobie ufać.
It's not, though.
<laughs>
<laughs>
A, to nam daje nową kostkę tylko.
No.
You receive 5 science collaboration points.
Ja ją zabieram. Nie wiem gdzie, ale...
O, dostałam 5 punktów. Nie wiem za co.
Czekaj, posuń się stamtąd.
Ała.
Aha.
To podnosi kolce, ale ja się musiałabym tam jakoś dostać. Najpierw musisz mi tu zrobić, no.
Może tu.
Bo ja muszę tu. I musisz mi uważać, żeby mnie nie zgnieść. Nie, tu najpierw chyba.
O, Jesus.
Tu, tu, tu. Potem będziesz musiała panować nad tym, a potem nad tamtym.
No to idź. I stań na tej.
No, tu stoję.
Postaram się nie zrobić ci krzywdy zbyt dużo.
<laughs> Tylko... Aha, bo ja muszę portal sobie strzelić. Wow, dobra. I teraz szybko to drugie kolce. Szybko! Szybko! No nie doskoczę tam!
Nie mogę, bo mi się popsuło.
No i umarłaś mnie. <laughs> No dobra, teraz ty śmigasz tam. Musisz uważać, musisz tu sobie potem portal zrobić z tej strony i z tej strony.
Dobrze.
Jak będziesz. Dobra, uwaga.
Czekaj. Dawaj. Ej!
Nie, bo jesteś za nisko.
Czekaj, muszę cię podnieść do dobrego poziomu.
No duchu.
Okej. Jak najwyżej cię damy. <laughs> Dobra. Teraz podnosimy kolce.
Jestem.
Jej. Dobra. Pytanie, co dalej? Jak ja mam się tam dostać?
Tu portal trzeba zrobić chyba. Aha.
Czekaj, ja wiem. Dobra, zrób tam, wiesz który? Czerwony. Z tej strony czerwony.
Dobrze.
Ja sobie już tam dojdę, tylko muszę sobie kolce opuścić.
A no tak.
No. No, kurde! Puść, zostaw. No. Grzeczny atlas. Hopsa. I dodam.
Ui.
<laughs>
Pięknie.
Perhaps I should have specified.
Tamta poprzednia była trudniejsza.
Teamwork is a concept in which two or more people work together, usually with a goal of not failing horribly.
No. <laughs> Katastrofalny porażka.
Podoba mi się gra. Jestem zadowolona.
To dobrze.
Na razie.
<laughs>
Sometimes testing has to occur outside the confines of the lab.
Ej!
A, poza laboratorium teraz będziemy.
This next test is so outside the box, I can't, I mean, won't even tell you what you were looking for. You will know it when you find
Aha.
Mhm.
it.
Czyli na pewno będziemy szukali miejsca, gdzie można portal postawić.
No. O matko.
Na górze jakieś roboty. Tu się da, na murze.
Tu można. Ale gdzie jeszcze?
Czekaj, tam są jakieś...
Dokąd to prowadzi? Donikąd.
Czekaj, to ja wrócę tam wcześniej. Tu na dole nie widzę, żeby się gdzieś dało, chyba że na tej... Nie no, na kratce raczej nie.
Da się tutaj. No, chodź.
Zrobiłaś?
No.
Okej.
O, dyskietkę trzeba włożyć. Szukaj dyskietki. To będzie fajne.
Okej.
Ale tu, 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 tu.
Aha. No myślałam, że tam też się da.
Tu gdzieś chyba powinno być. Przynajmniej taką mam nadzieję.
Przytrzymaj dla odliczenia.
Nie, bo to trzeba razem wcisnąć, ale najpierw dyskietkę.
Aha, no widzę, że są dwie.
Nie, może to jednak... Jak się tam dostać? Tam trzeba jakiś portal chyba rzucić. Albo i nie. A może faktycznie najpierw to trzeba dać.
Czekaj, bo możemy tu portal wstawić. A, to stąd żeśmy przyszły, nie? Dobra.
Daj.
Kurde, tak.
Wiesz co, chodź.
Nieważne. No.
<laughs> Wciśniemy, no, wciśniemy to na...
Spróbujemy może to, no.
Czekaj, zrobimy odliczanie ładne.
Mhm.
O. Go! <laughs> Ej, czemu się Aha, bo portal musimy rzucić tam. Dobra, jeszcze raz. Okej.
A, jakie buty.
O, i tu możesz sobie dyskietkę zabrać. I wsadzić do komputera.
Bzz.
Congratulations. You managed to complete this absolutely meaningless
Jej!
Pozbawionego
test.
Celebrating.
znaczenia testu.
Oh, I almost forgot.
No.
When you go outside the testing courses, the only way I can retrieve you is to violently disassemble you, then carefully reassemble you.
Brutalne rozmontowanie.
Ale tu była też wajcha jedna.
Luckily, you don't feel pain. At any rate, you don't have a way to communicate that you
Tu o. Można było...
Aha.
feel pain. I consider that a failure, by the way.
Aha. Gdzie?
No, bo ona musi nas brutalnie rozmontować. Więc niestety. Tak, i trafiamy z powrotem do naszej sali.
Thank you for completing the testing courses. If you enjoyed your experience, you may now re-enter the testing course of your choice.
To przeszliśmy pierwszy ten.
Tak, czyli przeszłyśmy pierwszy rozdział.
Uj. Cudownie.
<laughs> Czekaj, zrobimy sobie nie to. O,
<laughs> Ale fajnie.
jeszcze zatańczę. Ha. Robotyczny taniec.
Ojej.
Jej, jeszcze zagramy sobie w papier, kamień, nożyce, zobaczymy, kto wygra. I koniec. A, wygrałaś.
<laughs> Teraz mi się zdarzyło. Super, mega.
No dobrze. Tak, więc następnym razem przejdziemy sobie numer 2 w tamtą stronę.
Spróbujemy.
<laughs>
<laughs>
Udamy się. Aha, bo widzisz, ja wszędzie, gdzie jest zaznaczone na niebiesko, to znaczy, że już przeszłam.
To ty już byłaś. Czyli wszystkie.
Tak, a ty jesteś na pomarańczowo, dopiero pierwszy zaliczony.
Mhm.
No. Dobra, to usłyszymy się w kolejnym odcinku z rozdziałem drugim.
Tak.
Zobaczymy, ile czasu nam zejdzie. <laughs>
No, już sama nie mogę się doczekać. Tak szczerze, szczerze.
No, na razie fajnie, jak ci się podoba.
Bardzo mi się podoba. Dla mnie to jest w ogóle nowość, bo mówię, ja nie grałam w Portala wcześniej, więc wow.
Fajne zagadki są z tego.
Mhm.
<laughs> No.
To widzimy się w następnej części.
Tak jest.
To pa pa!
Pa, pa!